I tak oto dotarłam, wiecie, do takiej nawiedzonej, można powiedzieć, podobno nawiedzonej willi. Ale co mnie zaciekawiło, że tu idę, idąc od drugiej strony, wypatrzyłam takie czaszki, jakby tu ktoś składował jakieś odpady niebezpieczne. Ciekawostka. Nie widziałam tego wcześniej. Jednak już y, chyba odwykłam od chodzenia od drogi do czegokolwiek. O kurczę. Powiem wam, jak tu byłam kiedyś, to tak nie wyglądało źle jak teraz. Dach się tutaj pozawalał. Tu były takie ogólnie pomieszczenia garażowe i takie jakby warsztatowe, miałam wrażenie. Dobudowane chyba w późniejszym czasie, chociaż głowy sobie nie dam urwać dokładnie jak to było. Patrzcie, tu mam jakieś pieco, piecowe kafle stare. O, takie już poniszczone i ten akurat nie jest zbyt ładny, bo jest taki biały, ale tam widzę te zielone takie, o. Kurczę, te były ładne. Jeżeli cokolwiek tu widać, a nie chcę popsuć. Jak zacznę to wyciągać, to jeszcze bardziej popsuję. Tam są też te kafle zielone. Bo to chyba są te białe. Takie zwyczajne, bym powiedziała. No i patrzcie, tu był taki, były takie niby szopy, ale one też były takie fajnie zbudowane. Tylko niestety, kurczę, zgniły i się zawaliły. Tam w części mieszkalnej niestety nie ma schodów, a szkoda. Ale najciekawsze, yy, najciekawsze, co tu się zachowało na tym terenie, to z pewnością taka lipa, która bardzo dziwnie rośnie. Też stąd właśnie głosy, że to jest nawiedzony budynek, bo takie bardzo dziwne drzewa rzadko kiedy rosną. Sami zaraz zobaczycie i powiecie, co o tym myślicie. Hm. Ja myślę, że może to przypadek, może zanieczyszczona gleba, skoro tam składują jakieś odpady niebezpieczne. O, patrzcie, tam były właśnie z tyłu te znaczki, nie? Kurde, patrzcie, co to może być? Bo ja słyszałam, że na tym terenie też jest jakiś podobno staw, że tutaj był gdzieś grobowiec tej rodziny. A przypomnę, że była to rodzina... Eee, kurczę, żebym ja to pamiętała jeszcze. Była to rodzina ogólnie mm, tutaj bogatych inwestorów w tych rejonach, związana też z inwestorami z Bytomia, którzy mieli cegielnię między innymi.
Patrzcie, co tam się dzieje, co tam jest. Tutaj mamy właśnie też takie, takie garaże jakieś. Takie z pięterkiem to były. No, teren tu jest duży i ciekawy. Tutaj jest kanał. Znaczy kanał to wiesz, to jest w późniejszym czasie już zrobiony. A sam budynek może jest stary, no raczej jest. Taki nowy to on chyba nie jest, wiesz co? Tutaj jest drugie takie wejście. No a tutaj zaraz mamy ten dom mieszkalny, w którym kiedyś pomieszkiwała jakaś osoba bezdomna. Jeszcze pamiętam, jak był tu Pepol. Patrzcie, tutaj jest częściowo z kamienia zbudowany. O kurde, patrzcie na ten kanał. To jest tak do piwnicy, można by powiedzieć, jakaś droga. Ale tam jest zasypane z tego, co widzę. Nie wiem, co to kurde jest. No w ogóle tajemniczy budynek. Tutaj z tego, co właśnie pamiętam, takie ładne kafelki się zachowały. Kuchenne takie. Czy tam widzicie? Coś tam widać? Trochę widać może. No tutaj właśnie gdzieś ten bezdomny pomieszkiwał, ale to mi się zawaliło. Nie wiem, czy sobie akurat konkretnie tutaj chciał mieszkać, w tej części. Czy jak on to widział. To jest ciekawe. Tego powiem szczerze, nie widziałam nawet nigdy, bo jak tu byłam w lecie, to było tyle krzaków. To nie jest ta płyta nagrobkowa, nie? Nie, coś innego jest. Bo gdzieś to podobno jest płyta nagrobkowa, o ile jeszcze jest. Tak jak mówię, niestety góry się nie zwiedzi. Trzeba byłoby mieć chyba drabinę swoją własną. Au, ale mnie to pokłuło coś. Pokrzywy. Takie agresywne dosyć się wydają. A popatrzcie, jak tu musiało być kiedyś pięknie ten łuk tutaj taki. Niewiele tu się ostało. Jakieś drzwi. No ciekawe, czy budynek faktycznie jest nawiedzony. Może po prostu tu chodzą ci eksploratorzy ciągle, a ci mieszkańcy obok, kurde, tutaj duchy straszą, nie? A tu nie, po prostu ktoś ciągle chodzi. Tutaj chyba ten bezdomny, zdaje się, pomieszkiwał. O tak, to było tutaj. Widać jeszcze różne rzeczy przez niego zgromadzone. On tu miał łóżko, jedzenie, wszystko trzymał, nie? Pewnie zmienił miejsce na jakieś inne. Mniej zawalone. Tak tu schizująco nawet trochę bym powiedziała. Coś tak szeleści. A coś tam jest? Czy jakieś zwierzę chodzi? Bez jaj. To zobaczyć. Myślę, że nie jakiś pies.
A, tu ktoś chodzi, dobra. To jakiś pan. Ja się wystraszyłam, pan też się wystraszy. Dzień dobry. Dzień dobry.
A dzień dobry.
<laughs> Nie chciałam, żebyś pan wystraszył, bo ja też tak na początku.
Urbex?
No, coś w tym rodzaju. Chciałam tą właśnie lipę pokazać, ona fajna jest, nie? To jest właśnie ta lipa. Mówią, że to nawiedzony bu- budynek, nie?
A nie mam pojęcia. Jedyne co tu zbieram co roku to kasztany.
Buk. A, to są buki.
Co?
To są buki, nie?
Nie, to jest kasztan jadalny, bardzo drogi w Polsce.
Ha! O kurde, faktycznie. Ale czad. Nie miałam pojęcia, że coś takiego tu rośnie. To dzięki za informację. Sobie spróbuję chociaż jednego.
To drzewo jest ciekawe, nie wiem co to jest, ale jeszcze jedno jest tam z tyłu.
To jest lipa podobno. No i przy okazji dowiedziałam się, że tutaj są w tym rejonie, w tym rejonie, co ja mówię. No tutaj są na tym, tele, na tym terenie drzewa kasztanów jadalnych, słuchajcie. Tu mi pan y, poinformował i faktycznie, patrzcie, kasztany jadalne. Zarąbiste. Najpierw myślałam, że to jest buk, no bo się tak zmyliłam tymi, e, jakby to powiedzieć, takimi jakby włoskami na, na skorupkach, bo to podobne do buka, tylko większe. No wielki żal, że tam na piętro się nie idzie dostać, nie? Bo tam może być ciekawie. Niestety ze schodów zostało tyle, co tu widać, czyli nic. <laughs> Także można sobie tutaj drabinę dostawić. Ciekawe, jak tam kurde jest u góry. A przy okazji dowiedziałam się, gdzie podobno ta płyta nagrobkowa jest. A, dobra. Ślepy człowieku Zuzo. Się nie chciało wchodzić, to się nie wiedziało, co? O kurczę. Patrzcie, to ktoś częściowo tą płytę wyczyścił. Czuję się trochę zobowiązana wyczyścić drugą część.
No i tutaj właśnie są nazwiska, nie wiem, czy je podawać. Właściwie mogę podawać, bo to jest taka miejscówka raczej znana. Nie wiem, czy da się to jakoś zmyć, ale tutaj chyba jest puste. Pusta jest ta płyta. Nie ma tu żadnej informacji. Aha, rozumiem, to miał być nagrobek rodzinny. Czyli Wilhelm tutaj zmarł wcześniej, a do tego mieli tutaj żonę pewnie, czy, czy może resztę rodziny też jeszcze tam umieścić. No i kurczę, i widocznie gdzieś indziej został pocho- zostali pochowani. Teraz może coś lepiej widać.